Dzień 12. Poznanie serca Jezusa. Maryja zachowywała w swoim sercu słowa Jezusa. Dwukrotnie powtarza to święty Łukasz w Ewangelii, ucząc nas, czym było zajęte serce Maryi od chwili, kiedy urodziła Syna Bożego. Całe jej serce było zatopione w rozmyślaniu o słowach i dziełach Jezusa. Duch Święty chciał przez to nas nauczyć, gdzie mamy szukać wzoru cnót i dobrych uczynków. Jest dla nas ważną nauką, jak bardzo Maryja doceniała ubóstwo, widząc Syna Bożego rodzącego się między bydlętami w stajence. Ubóstwo towarzyszyło Jezusowi przez całe życie. Wpatrując się w Boga uniżonego pod postacią człowieka, nauczyła się czcić pokorę. Któż potem będzie się dziwił, że zostawszy matką Boga nie przestała być pokorną służebnicą pańską? Była pierwszą uczennicą tego, który mówił: uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny sercem. Przez 30 lat Maryja była świadkiem posłuszeństwa Boga, który stał się człowiekiem. Był im poddany. Oto treść całego życia Jezusa w Nazarecie według Ewangelii. W mieście tym Syn Boży pracował na kawałek chleba wspólnie z Józefem, którego wszyscy uważali za ojca Jezusa. Święty Jan Chryzostom czyni uwagę, że święta rodzina nie miała ani sługi, ani służącej. Sługą był Syn Boży, który chciał być synem człowieczym, synem Maryi, żeby usługiwać swojej matce i opiekunowi. Bóg znosił drzewo do pracy, Bóg zamiatał izdebkę, Bóg obrabiał drzewo. Bóg służył ludziom. Każdy ruch Boga człowieka był dla Maryi nauką, przykładem i wzorem. Jednakże największym źródłem podziwu Maryi i najgłębszą nauką było to, że ten, który jest samym szczęściem i wszechmocą, żył na ziemi tylko cierpieniami. Maryja, rozmyślając o tym, napełniała swoje serce goryczą. Jezus stał się dla niej bukietem mirry. Wiele razy, gdy spoglądała na to Boże dziecko, przychodziły jej na myśl wszystkie okoliczności męki i dlatego serce niepokalanej dziewicy pierwsze rozbolało cierpieniami Jezusa. To zgłębianie serca Jezusa pozwoliło Maryi poznać miłość Boga do ludzi. W sercu Maryi codziennie rosło pragnienie, żeby być matką wszystkich ludzi. Poddając się całkowicie woli Bożej i widząc, że Jezus Chrystus z miłości do ludzi chce za nich umrzeć, zgodziła się na śmierć swojego najdroższego Syna, ofiarując go Ojcu Przedwiecznemu dla naszego zbawienia. To była najboleśniejsza ofiara dla macierzyńskiego serca. W dalszych rozmyślaniach zobaczymy udział Maryi w naszym odkupieniu przez zasługi jej cierpień.
Nasze wewnętrzne życie, tak jak życie Maryi, powinno być zajęte poznawaniem serca Jezusa. Patrząc na ubóstwo Zbawiciela, łatwo nam będzie oderwać serce od rzeczy ziemskich. Patrząc na pokorę Jezusa, będziemy pragnąć poniżenia jak święci. Patrząc na posłuszeństwo Boga dla ludzi, będziemy ochoczo posłuszni naszym przełożonym. Patrząc na życie Zbawiciela w cierpieniach, będziemy wstydzić się gonitwy za rozkoszami i przyjemnościami życia i będziemy szczęśliwi, niosąc krzyż za Jezusem. Patrząc natomiast na miłość Jezusa ku ludziom, wszelkimi siłami, choćby miało to nas wiele kosztować, będziemy starać się o zbawienie innych wspólnie z Jezusem i Maryją. W 1857 roku zmarła w opinii świętości panna Adela, margrabianka Murien, najbardziej znana ze swych cnót niż ze świętości rodu. Nawet pomiędzy świętymi trudno było znaleźć duszę z większym nabożeństwem do Królowej Nieba. W 16 roku życia za przyczyną Maryi tak głęboko była przekonana o próżności świata, że postanowiła ofiarować swoje dziewictwo Bogu. Od tej chwili jej gorliwość religijna nie miała granic. Żywy różaniec, bractwo serca Jezusa i serca Maryi, komunie wynagradzające, ozdabianie ołtarzy, nawiedzanie Najświętszego Sakramentu, odwiedzanie i wspieranie chorych, przygotowywanie dzieci do pierwszej komunii. Te wszystkie ćwiczenia religijne były jej najmilszym zajęciem. Sama zapewniała, że z serc Jezusa i Maryi czerpała ochotę, siłę i wytrwałość do pobożnych trudów. Dla wszystkich, którzy się do niej zbliżali, była mądrą doradczynią i aniołem pociechy. Rozpaczającym grzesznikom przypominała, że Maryja jest ich matką. Zmartwionych zachęcała do płaczu z Maryją pod krzyżem. Osoby skrupulatne pobudzała do synowskiej ufności Jezusowi. Wszystkim mówiła: poznawajcie Jezusa, a im lepiej Go poznacie, tym goręcej będziecie Go kochać. Adela miała szczególne nabożeństwo do Matki Bożej Bolesnej, ukrzyżowanego Jezusa i nieustannie przebywała duchowo na Kalwarii. Tamto otrzymała natchnienie, żeby założyć zgromadzenie sióstr od krzyża. Celem zgromadzenia było oddawanie czci Matce Bożej Bolesnej i wypraszanie nawrócenia grzeszników za jej wstawiennictwem. Siostry od krzyża zajmowały się także wychowaniem dzieci góralskich i pielęgnowaniem biednych chorych w ich domach. Adela pełna zasług bez obawy oczekiwała śmierci. Nie narzekała w największych boleściach, pocieszała się i wzmacniała, wymawiając imiona Jezusa, Maryi i Józefa. Z tymi imionami na ustach umarła. O Niepokalana, której serce zawsze było doskonale zjednoczone z sercem Jezusa, Wyproś dla mnie tę łaskę, żebym chciał i pragnął tylko tego, co się podoba Tobie i Jezusowi. Amen.
Modlitwy na zakończenie każdego dnia. Boże, który uwalniając Pannę Najczystszą od grzechu pierworodnego, przygotowałeś w łonie niepokalanej dziewicy godne mieszkanie Twojemu Synowi, przyjmij nasze serdeczne błagania i jak przez przewidzianą śmierć Twojego Syna jednorodzonego zachowałeś Pannę Maryję od skazy grzechu, tak przez jej skuteczne wstawiennictwo pozwól nam przybliżyć się do Ciebie, będąc oczyszczonymi ze wszystkich grzechów. Amen. Boże, pasterzu i władco wszystkich wiernych, spójrz miłosiernie na papieża, którego wyznaczyłeś na głowę Kościoła. Prosimy, spraw, aby słowem i przykładem prowadził powierzony sobie lud Boży do życia wiecznego. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. O Boże, który jesteś naszą ucieczką i mocą, Stwórco nieba i ziemi, przyczyno świętości, wysłuchaj łaskawie modlitwy Twojego Kościoła i spraw miłosiernie, abyśmy byli pewni otrzymania darów, o które Cię z wiarą prosimy. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. O Maryjo bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. Modlitwa świętego Bernarda. Pomnij, o Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, kto się do Ciebie ucieka. Twej pomocy wzywa, Ciebie o przyczynę prosi. Tą ufnością ożywiony do Ciebie, o Panno nad Pannami i Matko, biegnę. Do Ciebie przychodzę, przed Tobą jako grzesznik płaczący staję. O Matko Słowa, racz nie gardzić słowami moimi, ale je usłysz łaskawie i wysłuchaj. Amen. Litania Loretańska. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami. Matko Łaski Bożej, módl się za nami. Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Matko Nieskalana, módl się za nami. Matko Najczystsza, módl się za nami. Matko Dziewicza, módl się za nami. Matko Nienaruszona, módl się za nami. Matko Najmilsza, módl się za nami. Matko Przedziwna, módl się za nami.
Matko Dobrej Rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno Roztropna, módl się za nami. Panno Czcigodna, módl się za nami. Panno Wsławiona, módl się za nami. Panno Można, módl się za nami. Panno Łaskawa, módl się za nami. Panno Wierna, módl się za nami. Zwierciadło Sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico Mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Wspomożenie wiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo rodzin, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Z Synem swoim nas pojednaj, Synowi Twojemu nas polecaj, Twojemu Synowi nas oddawaj. Módlmy się. Łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz wlać w serca nasze, abyśmy, którzy za zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa Pana, Syna Twojego poznali, przez Jego mękę i krzyż do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni. Przez tegoż Chrystusa Pana naszego. Amen. Ciesz się i wesel, Panno Maryjo, Alleluja, bo zmartwychwstał Pan prawdziwie, Alleluja. Boże, któryś przez zmartwychwstanie Syna Twego, Pana naszego Jezusa Chrystusa, świat rozweselić raczył, spraw to, prosimy, abyśmy przez Jego rodzicielkę Pannę Maryję radości żywota wiecznego dostąpili. Przez tegoż Chrystusa Pana naszego. Amen. Modlitwa do świętego Józefa. Módl się za nami, święty Józefie, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Prosimy Cię, Panie, przez zasługi oblubieńca Najświętszej Twojej Rodzicielki, racz nam dopomóc, abyśmy czego przez nieudolność naszą dostąpić nie możemy, przez przyczynę Jego otrzymać mogli, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen.